Siemanderko, ludzie i ludziska. Dzisiaj tak trochę z nudy, ale też w sumie gdzieś tam z jakiegoś już za chwilę obowiązku poszykuję sobie opryskiwacz. Poczyszczę sobie końcówki, te gumki powymieniam. Dawno nie były wymieniane. I wyprostowałem tu po tym autobusie w końcu. Teraz jest równiutko jak. Równiej niż było. No i co? Wykręcam wszystkie końcówki, wszystkie te niebieskie, te dwustrumieniowe. Przepłuczę je, poczyszczę. Filtry powyjmuję, poprzeczyszczam. Sprawdzę olej w pompie, już tam powinien być. Sprawdzę. Co ja tu jeszcze sprawdzę? A, światła muszę wymienić, bo gdzieś nam tu kierunki zginęły. Akurat takie lampy gdzieś tam leżą u nas. To też muszę przy okazji powymieniać. No i co, no i chyba nawet go nie będę odczepiał, bo byłem przed chwilą przy rzepaku, no to powiem wam, że tam jest, no tam jest konkrecik już. I czwarty liść na niektórych się pojawił, więc jest już lada przy takich upałach, co zapowiadają od jutra. Kurde. To myślę, że tydzień, może półtorej będziemy to skracać. I w sumie dobrze z jednej strony. Jest wilgoć teraz, jest wilgoć, są warunki, to niech rośnie, ale nie tylko rzepak rośnie, chwastów też jest tam od groma. No na chwasty to jeszcze za szybko. To gdzieś koło 10 to pewnie się z soją zejdzie w jeden czas. To w ogóle dobrą stronę odkręcam? Masakra, już się odzwyczaiłem od takiej roboty. Dobra, widzimy się za chwilę, co będziecie patrzeć, jak końcówki odkręcam. Perfekt. No. I dobra. Światła mam zrobione. Światła, kierunki. Wszystko działa tak jak powinno. O, były sterane, były popękane, po prostu wodą zaszły. Dobra, to mam gotowe, jedziemy do rzepaku, pokażę wam, jak to tam wygląda. Szwagrowski zabiera Zetora i tyle. Tyle go widzieliśmy. Pożegnajcie się. O, chyba nie wyjedzie.
Kurde, jedzie. Papa, Zetorku, papa. Spali sprzęgło, jak nie spali no. To zobaczcie, tak to wygląda. Półtora tygodnia po sianiu. Myślę, że gęstość jest idealna. Nawet cieszą mnie takie przerwy gdzieś, gdzie nie powschodził, bo jest trochę rzadszy jeszcze. Ale wschodzi, wschodzi jeszcze tutaj, gdzie był. No zobaczcie. Głębiej pewnie. Tutaj wcześniej powschodził. No ale już <laughs> zaraz będziemy go skracać, bo tutaj już szyjka ucieka. Ile tu mamy? Raz, dwa, trzy. Czwarty liść wychodzi. Ale no jeszcze dużo jest takich młodszych. Nie wiem, myślę, że z tydzień będziemy tu wjeżdżać na pewno. Chwasty, skracanie. Bo on teraz no ładnie ucieka, ładnie. No ale to już mieliśmy nie takie. Nie takie były okazy, co uciekały i to preksik ładnie powciągał, więc no pole się ładnie zielone zrobiło. Kurde. Fajnie to wygląda. Co trzecia graczka, ale kurde, naprawdę chyba pasowałoby siać co czwartą. To by było ile? 20-48 centymetrów. To trochę dużo, ale zawsze mnie kusiło siewnikiem od buraku zasiać. Tylko pytanie, czy takie tarcze są do tych siewników. Ale tu jest chwastu. O Bożeno! No to jest zielonki tyle, że głowa ma. Nieźle. Nieźle, nieźle. Trzeba się tego pozbyć. Dobra, idziemy na tamto. Na tamto siane później. Siany w sobotę. Dzisiaj wtorek. Nieźle. Czy wiem, gdzie szukać na razie, bo wiem, gdzie <laughs> koło na kole była graczka, ale no jest to kawałek. Ładnie wychodzi. No tak to nic pewnie nie zobaczycie za bardzo, więc tutaj nie ma co gdzieś tam z tą kamerą łazić, ale wychodzi, wychodzi. No to pole jest uprawione idealnie. Już bym powiedział perfekcyjnie. Tak mi się podoba. Jest kilka małych kamieni, ale do przeżycia się pozbiera. Zresztą przy rzepaku tak to nie przeszkadza, ale jakby wyległ, jak w tym roku niektórym, to myślę, że warto to przezbierać. Nigdy nie zaszkodzi. Wilgoć jest. No, zobaczcie, tu rzepak.
Jest. No. Na wschody na pewno w zupełności to wystarczy. No ładnie rzodki widać. No tutaj widzę ładnie powschodziło. Nie ma się co martwić. Tutaj oto pole. Idziemy do rzodkwi. Chyba powoli na nią czas, bo zaczyna przekwitać. Ale życia to tutaj jest od groma. Motyli, owadów różnych. Żeby tu nic nie udziabało. Co my tu mamy? O, taki ładny buraczek. Pietruszka może bardziej. Nie no i przeszło moje oczekiwania. Nawet powiem wam po cichu, tak sobie myślałem, zastanawiałem się, jakby to wziąć, zostawić i za 2 miesiące skosić na ziarno. Byłoby to z 500 kilo? Z 70 arów? Pytanie, czy to by w ogóle doschło. Ale potencjał to tu jest ogromny. To część tylko kwitnie, bo druga część to teraz za chwilę będzie rozwijała się. Kurde, no niesamowicie to wygląda. No ale decyzja już jest podjęta. Więc będzie talerzuwa przed deszczem i po deszczu założymy. Jeśli w ogóle <laughs> popada, bo na 2 tygodnie do przodu nic. Nic a nic. No ale co zrobić? Idę w jedno miejsce, bo jestem bardzo ciekawy. Bo robiłem tam badanie i było bardzo kwaśne, bardzo kwaśna gleba. Ale coś mi się wydaje, że to tam tej rzodkwi nie przeszkadza. Tu to ona jest w pełni życia. Kurde, no to jakie okazy tu są. No zobaczcie, ja cię kręcę. Pięknie to wygląda. Ole buraczek. No kurde, baja. Baja, baja. Ona się tu nic nie zmienia. Z każdym metrem jest jakby nie coraz większa nawet. Tutaj, gdzie trochę mniej, to jakaś jarmużka wychodzi. A co tam się zwalczy jakoś. No, naprawdę. Nie sądziłem, że... Sądziłem, że będzie się szybciej rozwijać i faktycznie będziemy ją wcześniej talerzować na jesieni.
Niż w tamtym roku, bo miała iść tu soja, ale no ale nie idzie na pewno, bo to do jesieni to będzie uschnięte na wiór. No jedyny plus tego całego pola, no to byłby taki, że ten korzeń by się bardziej rozwinął, ale przejdziemy na drugą stronę, zobaczymy. Ale już wiem, że będę miał ciągnik do mycia zaraz po tych kwiatkach. Ale ładnie, ładnie. Tu nawet jakby za gęsto była. Albo tu jakiegoś patyczka. Widzicie? Ile mniejsza już. No tu jest ten taki fragment zakwaszony. No też będziemy z tym walczyć. Talerzowanie? Nie, później. Później będziemy z tym walczyć. No jest trochę mniejsza na pewno od tej strony. Ale mimo wszystko tylko ten kawałek. No naprawdę petarda. Dobra. To tyle. Nie zanudzam. Taki krótki tam przerywnik, co u nas słychać. Raczej już w tym tygodniu nie będę chyba za wiele robił. <laughs> Mi się nie chce, ale poza tym nie ma co na razie. Nie ma się co pieklić. Czekamy na deszcz. W tym roku jest wszystko na mega spokoju. Ja nie wiem w ogóle, jak to jest, że są takie lata, ale wiadomo, to też dużo od żniw zależy, że się gdzieś skończy żniwa na początku sierpnia, marca, na początku sierpnia i później szybko, kurde, uprawki pod rzepaki, pożniwne, orka, siew, wszystko na biegu, wszystko. Tam już wtedy pogoda to aż takiego znaczenia nie ma. Ważne, żeby to wszystko gdzieś tam posiać. A w tym roku pogoda tak wszystko zepsuła, że żniwa na początku lipca. Kurde. Na wszystko jest czas, naprawdę na wszystko jest czas. Dobra, już wiem, że łyżkę muszę tu wziąć na te kamloty, bo chyba coś tutaj się powyciąga. Na wszystko jest czas. Nikt z niczym nie goni, żadnego pośpiechu. Wiem, zaraz będziecie pisali, że z rzepakiem mnie nikt nie gonił, a zasiałem, ale chciałem tak wcześniej i zobaczycie, że miałem rację. Jestem tego wręcz przekonany, bo ja już widzę, jak on się teraz rozpędził, więc będzie dobrze, nie musicie się o to martwić, bo tam już wielu z was naprawdę się niepokoi, więc spokojnie, nic mu nie będzie. I co? Czekamy na soję. Po soi chyba talerzówka bez orania. <laughs> Więc też tam będzie godzina na polu, agregat, siew.
Kurde, tak biednie coś. Trzeba na przyszły rok coś wymyślić. <laughs> Już pomysł jest jeden, ale zobaczymy, czy się uda zrealizować. Kurde, no nie, no jest tutaj, jest potęga w tej rzodkwi. Fajnie, fajnie to wygląda, bardzo mi się podoba ta roślina. Od tamtego roku gdzieś zaczęliśmy ją siać, ale na trochę zostanie. Bo zasiać ją z gorczycą czy z grochem, to by było trochę nieporozumienie, bo ona by zagaiła. O, tutaj jeszcze rzepak w ogóle wychodzi z tamtego roku. Ale zobaczcie, jaki ładny. Zobaczcie, ile ma liści. Aaaa! No, ale korzeń słabiutki. Ale zielsko ładne. O, taki chcę mieć na zimę rzepak. <laughs> Nie wiem, żartuję. Z 5 cm mniejszy. <laughs> Żeby. Z kapusty naprawdę można coś pozbierać, więc myślę, że pozbieramy. Dobra, nie zanudzam. Się rozgadałem. Trzymajcie się. Do zobaczenia.